Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Tym razem zaczynamy z innego miejsca. Jesteśmy u Krzysia. Z Krzysiem wypiliśmy kawkę i się dogadałem zapytać, czy mi pożyczy ciągnik z turem, bo nie mam jak załadować sobie obornika na wywóz na pole. Powiedział, że nie ma to żadnego z tym problemu. Posiedzieliśmy, no nie wiem, z godzinkę rozmowy, więc nie ma co się pierdzieli. Zaczynamy dalsze działania w naszym polu. To siema Krzysiek, ja biorę Zetorka i widzimy się później, ci go odstawię jak coś, jak wszystko zrobię. Dobra, no siemanko. Kurna. Nawet już ten wszystko podpięte, o dziwo. No nie jedźmy jakoś za szybko, żeby nie było. On mi później tam nie mówił, że go tyrałem jego ten. Kazał bramy nie zamykać, więc... Mieszka akurat niedaleko, więc nie jest też problem. Później ugadałem się, że mu przeleję na konto 200 zł. Pewnie tu się poszkodowałem przynajmniej, żeby za paliwo mu się zwróciło i za tak jakby eksploatację. Więc mam nadzieję, że nie będzie jakoś wściekły czy coś. No jak pozwoli, no to czemu mam nie skorzystać? No ja na razie tura nie mam, więc ja nic nie poradzę. Oczywiście sepowa nie ustawiłem. Jak zwykle. A nie mam przejazdu ustawionego. No ta. Znaczy z tego co widzę, to jest POW nawet nie jest najgorszy. Ale zostawmy, o, będzie tak lepiej według mnie. O kurwa. Płot już przestawiony. Dobra, ustawmy sobie niższy bieg. Dobra, zgaśmy go na razie tu. Pójdźmy po swoją maszynę. Ej, czemu mi tak się przyczepa w ogóle przesunęła? Halo. No dobra, ziom, nastawimy. Sobie wykręcimy tutaj. Więc... Mam nadzieję, że ona się nie będzie przestawiała tak cały czas. Jest trochę lipa. Ale oby nie. Dobra. A, oczywiście. O. No być git. Dużo obornika nie mamy, ale mam nadzieję, że starczy, że będziemy przywozić. Powiedział, jakby mi brakło, to mogę do niego przyjechać i mi załaduje. Dobra.
Ja szczerze to możemy zgasić naszą tylko 3PK. Ja będę musiał do tego 3PK założyć. Ale to jak będę miał drugi ciągnik, się zdaje. Najlepiej będzie. Kurde, chyba za daleko trochę. No. Zdecydowanie. Tu mało miejsca. Też trochę słabo. Dobra. Tu chyba wchodzi 3,5 tony z tego co pamiętam na rozrzutnik. Z tego co ja pamiętam, więc to też ciekawe ile pójdzie na tamte pole, bo ja nie wiem. Ale bardzo dobrze mu ten tur działa, nie ma jakiegoś dużego problemu z tym. W ogóle chciałbym sobie pojechać się zakupić, znaczy no, żeby ktoś mi przywiózł no mleczne krowy, żeby mieć, nie wiem, z dwie sztuki. Może. Ale to zobaczymy. Jak wcześniej mówiłem, może nie będę się aż tak śpieszył z tym. Więc... Dobra, jest pełny rozrzutnik. Niech tak stoi na razie. Dobra, tu mamy wszystko popodłączane z tego co widzę. Tu też. Dobra, to śmigamy. Dobra, jedziemy na pole. Ta, 3,5 to ma. No dobra, to zaczynamy. Trochę za szybko według mnie, o. Takie 9 mi się zdaje, że jest optymalne.
Tak to za szybko trochę. Dobra, na B2 wyłączamy na zakrętach, pamiętajcie. Szkoda, że to pole nie jest właśnie proste. No tak to będę tak trochę więcej tu miał, trochę mniej. Ale jak wolno uchodzi w ogóle. No ale z tego co patrzę, to nie uchodzi jakoś tego dużo. Więc... O, właśnie zrobiłem to, co zapomniałem, że tu nie mogę aż tak bardzo skręcać jak jednoosiowym. Muszę ustawić cepowa, bo zapomniałem. Od razu lepiej. Nie wiem, z tej perspektywy będę starał się cały czas robić. Ale akurat powiem wam, że z tego to tak ciężko. Wolałbym z tej perspektywy to rozrzucanie obornika. No ale dobrze wszystko działa, nadsłać fajnie na obrotach. Mamy automatycznie dostosowane, to mi się zdaje, że nie będzie źle. A mam wrażenie, że strasznie powoli to schodzi. Ale to moje tylko może tak mi się zdaje. Więc... Ale fajnie to widać. Nie wyrzucę tylko do przodu, ale też tak górą. Też mi się już podoba. Tak te rozrzutniki główne wydalają za siebie, a ten wywala do góry. To też jest już duży plus dla tego rozrzutnika. Jestem ciekawy, czy mi starczy tego w ogóle.
Mi się zdaje, że nie starczy bynajmniej. Jakby mieć tą pełną prędkością, to zapewne ta. Ale że jednak jeżdżę trochę wolniej. Dobra, te lekkie mijaki to... Ha, to nawet jeśli tam jest dobra dawka, to on nie rzuca i nie odejmuje? Aha. To tak trochę dziwnie według mnie. Automatyczną dawkę ustawię, no ale no trochę przesada. Dobra. To już tu połowę mamy zrobioną. Z jednej strony to precyzyjne nie wydaje się być złe, ale no jeśli ja wywalam gnój i w którymś momentach mi przerywa tak jakby. Zróbmy ten może poprzeczniak, żeby było na klasę. Przynajmniej. Gdzie wywala, a nie ubywa na tym precyzyjnym, to trochę też jest takie niedopracowanie lekkie według mnie. No ale jak tak ma działać, to tak już działa. Ważne, że szybko idzie robota. A ja potem sam jadę w ogóle. Z tej perspektywy aż tak dobrze tego nie widać. Ale nauczymy się z tym grać, to na pewno będzie tego mniej ubywać, mam takie wrażenie przez to.
Takie wrażenie. Nie, mi zdaje się, że ten rozrzutnik będzie trzeba kiedyś trochę odremontować. Dać mu trochę żywsze te kolory. I wykręcić powoli, bo jednak z tym to nie mogę aż tak skręcać na maksa jak z jednoosiowym. Zawsze gram na jednoosiówce, a teraz wiedziałem, że zagram na dwuosiowym. Jakaś odskocznia. Trochę. Jakoś w miarę tak powinienem iść. Najgorsze to są te małe odcinki tam i wykręcanie z nich. Kurna, w soję trochę wjechałem. Znaczy w łubin. No czemu to w ogóle daje? Patrzcie, tu też daje jeszcze. Więc coś w tym jest. No i odpalamy. Tu już dużo nie brakuje zakończenia. Nie, mi się akurat podoba ta robota. Myślę, co na następny odcinek w ogóle dla was naszykować. Ale teraz pójdziemy po tym wszystkim, odstawimy Krzyśkowi. Nie wiem, czy ja tak powinienem przejeżdżać pod tym, ale Krzyśkowi Zetorka. Żebym się nie martwił.
Ja zawsze tam z nim dobrze żyłem, więc nie chcę być takim chamem, że będzie stał nie wiadomo u mnie ile. Powiedziałem, że jak zakończę akcję rozrzucania obornika, od razu mu go odstawię, więc tak, że pożyczył to tak dobrze. Tak to musiałem widłami to ładować. To ile by czasu zajęło? Przecież. Ale właśnie to jest to, że on teraz przy precyzyjnym rolnictwie już nie rozrzuca. Tylko jest animacja, że kręci, ale nie ubywa nam z tego. Z strony to według mnie jest słabe. No ale jak tak zrobili, to moderzy. Dobra, no i starczy. Ile jeszcze zostało? Doładujemy sobie już ten rozrzutnik, żeby był od razu. Później nie znowu pożyczać. Mieć już pełny. To będę miał następne przynajmniej. Kurde, do tyłu, gdzie do przodu? Będzie, że tu mam mało miejsca. Kurde, jednak on to ma sprzęt. U mnie by Zetor też mógł kiedyś tam wskoczyć. Ale zobaczymy kiedy. Jeszcze niepełny. Aż dziwne, myślałem, że to od razu będzie już pełne.
A już pełno, to dobra. Gdzie do przodu, do tyłu. To tu dużo nie zostało. Szczerze mówiąc. Dobra, to jedziemy odwieźć Krzyśkowi. Trzeba mu podziękować i mu przelew zrobić. No, te świnie będą latać po podwórku. Tu trzeba wyjechać, zakręcić rogala. Nie wiem, czy się wyrobię. Oczywiście, że nie. Ja nie wiem, na ile dni ustawiłem w ogóle ten. Wiem, odstawić mu na miejsce. Dobra, nic nie jedzie, jedziemy. Lekka ścinka była, o dziwo, nie wiem czemu. Ale jedziemy do Krzyśka odstawić mu jego Zetorka. Bardzo fajny osprzęt do tego Zetora jest według mnie. No tak fajnie on wyzdrzy. Ale trzeba jeszcze poszukać innych trochę tych, nie chcę oryginalnych tych ładowaczy. Czyli tur. Tura w sensie oryginalnego, nie? O Jezu, to nie tu. Tu do Zygmunta wjechaliśmy. Kurna, do Zygmunta nie. Do Krzyśka. Teraz będziemy skręcać, o. Dobra. Zostawiamy to na miejscu u niego już. Tam odstawimy w to samo miejsce. Tylko powiedział, żebym mu gdzieś ten obciążnik odczepił. To mu odczepimy tutaj. Jeszcze możemy dać trochę. Dobra, chyba starczy. Dobra. I powiedział, że z którym mam mu stać tak wtedy. Że mam mu wstawić nawet do środka. Tylko że mam opuścić trochę tura i mu wjechać. Wszystko było dogadane, więc jak tak se życzy, to tak to zrobimy.
Dobra. Opuścimy. Tak sobie życzył. Gasimy. Zamykamy. Idziemy się Krzyśka zapytać, ile on za to chce. Puk, puk. Udajmy, żeby był jakiś dźwięk. Ile Krzysiek za tą chwilkę? 200 zł przelej. Dobra, już ci przelewam blikiem. I dzięki jeszcze raz. Jak coś, to będę pisał, dzwonił, jak nie będę miał jeszcze własnego tura, jak coś. Bo nie będzie problemu, nie? Dobra, dobra. Dobra, to wracam do siebie. Jeszcze zrobimy przegląd prasy. Czy wszystko jest na cacy na ten moment przyszykowane? Miejmy nadzieję, że tak. Że zaczniemy kolejne odcinki już normalnie, bez ścinek, jak w poprzednim odcinku. Nie wiem, czemu klatkowało, ale już chyba doszedłem czemu, więc zobaczymy, co będzie w następnym odcinku. Jeśli będzie git, to będzie klasa. Mam nadzieję, że fajnie to minie. Że bez problemów. A jeszcze rozrzutnik by padało odstawić na miejsce, ale najpierw przejrzymy tą naszą prasę. Czy tu nie trzeba coś nasmarować? Nie, no tu jest wszystko ładnie. Żaden pasek nie pęknięty, nie przetarty. A tu to niby wszystko ok. Pokaż mi tu tryby wszystkie, jakim są w stanie. Jak nowe. A sznurki? Są już gotowe? Są podłączane, są ok. Więc żadnego problemu nie będzie, więc tylko ruszać w pole i prasować. Dobra, przykrywamy. Tą stronę możemy zamknąć. Na ten moment ustawimy rozrzutnik tak jakby wcześniej ustawiony. Jak ma być porządek, to niech lepiej będzie. Lepiej jakby tam kurna ten kombajn nie stał. To miałbym łatwiej nawrócić. Nie mówiąc, ale tak to chyba będzie git. Dobra. Zgaś. Zobaczymy, jak tu to wygląda wszystko. Jak zgaśnie, będziemy musieli mu sprawdzić, jak tam woda, czy wszystko ok. Albo to teraz nie otworzę, bo mi wystrzeli.
Dobra, niech trochę się przewietrzy w środku. A ja wam wszystkim dziękuję serdecznie za obejrzenie drugiego odcinka. Mam nadzieję, że pierwszy wam podejdzie do gustu. Nawet przez te lagi 30 co tam minut miałem około. Teraz już będzie raczej, powinno być dobrze. Nie będzie taki ścinek, powinno być płynny odcinek. Zostawcie lajka, suba. Możecie jakieś nawet propozycje rzucać, co by robić na tej gospodarstwie, w co pójść na przykład. Ja wszystko przeczytam w komentarzach i będę mówił na kolejnym odcinku. Na razie i cześć.